Bardzo ważny temat, mianowicie chciałbym jeszcze Wam zająć te pięć dziesięć minut, ponieważ mam moje mądrości życiowe, które chciałbym dla Was przekazać Wam je teraz. Mianowicie social media. Dzisiaj w social media dzieją się niesamowite rzeczy. Uwierzcie mi, że to, co oglądacie na Instagramach, Facebookach, Twitterach i TikTokach, nie zawsze jest prawdziwe. Nie zawsze jest prawdziwe. Gwarantuję Wam, że większość osób, które śledzicie, to prawdopodobnie żyje światem Matrixu. Światem Matrixu, który nie jest prawdziwy. Znam osoby, które potrafią wynajmo- wynajmować auta, lecieć specjalnie do innego kraju, żeby tylko wstawić zdjęcie, że leży na basenie, leży nad morzem, albo że takim fajnym autem jeździ, albo że tak fajnie mieszka. Tylko po to, żebyście wy polajkowali jego zdjęcie i żebyście tą osobę podziwiali. Nie wierzcie to, naprawdę, to jest świat Matrixu. Nie uwierzycie, co potrafią dzieci robić, w jakie depresje wpadać. Często nawet dochodzi do różnego rodzaju prób samobójczych, przez to, że za dużo oglądają social media. Błagam was, ograniczcie to. Nie każę wam tego za przestać oglądać. Ograniczcie to w bardzo dużym stopniu. Social media, które dziś oglądacie, telefony, iPady, gwarantuję wam i jestem sto procent tego pewien, że wstajecie rano i zamiast powiedzieć cześć do swoich rodziców, czy do brata, czy do siostry, to pierwsze co robicie, otwieracie telefon. I patrzycie na Instagramie albo na Facebooku, co się dzieje. Tak prawdopodobnie, tak prawdopodobnie działacie. Chyba że macie inteligentnych rodziców i wam te telefony zabierają. A ja coś wam powiem. Rano, rano budzicie się, rano się budzicie, gwarantuję wam, że nie ma tam nic nowego, ponieważ ci inni też spali. Nie ma tam nic nowego, gwarantuję wam. Kolejna rzecz. Widzicie takie osoby, które, i to się wszędzie pojawia, w szkole, na, na, druży-, na treningu drużynowym i w social mediach. Hejt. Hejt. Dam wam jedną złotą myśl życiową. Jeżeli nie jesteście w stanie zaakceptować kogoś wyglądu, kogoś poglądów, albo kogoś stylu bycia i będziecie hejtować, mówić mu, że on jest taki, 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 naśmiewać się z niego i wydaje wam się, że jesteście wtedy mocni, to nie jesteście. Jesteście po prostu słabi. I To jest tak, jak ja bym przyszedł, przychodzicie do szkoły, jest mniejsze dziecko i go trącacie, popychacie go, śmiejecie się z niego. To tak samo jak ja bym dzisiaj przyszedł na kamping i z was wszystkich bym się śmiał. Bo jesteście mniejsi ode mnie i słabsi. Na tym to polega? Że mam przyjść i żeby was nabijać? No chyba nie na tym to polega, prawda? Wiecie, kiedy jesteście super? Kiedy jesteście dżentelmenami, panowie? Kiedy pomożecie słabszemu. Wtedy jesteście, wtedy jesteś facetem, wtedy jesteś prawdziwym mężczyzną. I jeden człowiek mi to kiedyś powiedział, bo ja byłem sportowcem, gdzie byłem bardzo krytykowany swego czasu. Swego, był taki moment, byłem krytykowany przez media za moją grę, za moją decyzję i się denerwowałem. A na social mediach indywidualnie ludzie również mnie obrażali i obrażali moją rodzinę. To te osoby przegrały w życiu, a nie ja.